Od lat słyszymy takie nieoficjalne komentarze, które pochodzą często z bliskiego otoczenia Jarosława Kaczyńskiego, że prezes PiS bardziej od totalnej opozycji nie toleruje konkurencji politycznej. Czy Konfederacja doświadczyła takich aktów jakiejś skrajnej dyskryminacji, czy rzeczywiście na tej płaszczyźnie coś takiego się wydarzyło, co możecie uznać właśnie za atak ze strony PiSu, który ewidentnie jest wymierzony w Konfederację?
Myślę, że możemy mówić o dwóch zjawiskach. Po pierwsze o wściekłym ataku, zwłaszcza w poprzednim roku, ze strony mediów rządowych i zresztą podgryzanie trwa cały czas, mniej obecnie w telewizji publicznej, ale w różnych mediach związanych z obozem rządzącym, tak jak Gazeta Polska, to jest nieustanna agenda i nieustanne kąsanie albo frontalne ataki. To trwa zresztą nie tylko wobec Konfederacji, ale wobec struktur narodowych czy konserwatywnych, wolnościowych, właściwie od lat, jak nie od dekad. Drugim elementem tej walki jest e, używanie haseł e, narodowych, konserwatywnych, patriotycznych, przy czym no, używanie w ten sposób, że pan Kaczyński sterując tym samochodem wrzuca kierunkowskaz w prawo, a skręca w lewo. E, używa haseł, używa tej retoryki, a potem e, realizuje zupełnie co innego. Podejrzewam, że realizowany jest też trzeci element, to znaczy w użyciu są służby i prokuratura, która pewnie szuka, bo takich, takie informacje również miałem, że różnych haków się szuka na naszych polityków, na nas, na naszych działaczy. Natomiast dlaczego to nie przynosi efektów? No nie mamy nic za paznokciami, dlatego nie mamy nic za uszami, dlatego...
A przy tej okazji jak się skończyła w ogóle sprawa Grzegorza Brauna, który sam na siebie doniósł?
No skończyła się umorzeniem z tego, co kojarzę. Chyba nie ma to żadnego dalszego ciągu, w związku z czym oskarżenia najróżniejsze od agenturalności po jakieś nieprawidłowości finansowe, no okazują się trafiać w próżnię, bo władza nie jest w stanie nic takiego znaleźć, po prostu, bo takich rzeczy nie robimy. I to są te trzy płaszczyzny walki, które się podejmuje. My jesteśmy z, z nią już dosyć oswojeni, ale robimy swoje po prostu.
To na tej płaszczyźnie, powiedzmy, członkowie Prawa i Sprawiedliwości cały czas podkreślają czy określają swoją formację jako prawicową. Dlaczego zatem nie postrzegają Konfederacji jako, powiedzmy, potencjalnego koalicjanta?
Dlatego, że konstrukcja Prawa i Sprawiedliwości um, i typ, i typ polityki uprawianej przez Jarosława Kaczyńskiego to nie jest typ taki, który my na przykład jako narodowcy proponujemy i promujemy, na przykład wewnątrz Konfederacji. To nie jest kwestia ucierania stanowisk, budowy wspólnoty, budowy tego, na czym musi się opierać zdrowa polityka.
E, Kaczyński e, ma dosyć takie, powiedziałbym, turańskie podejście do systemu władzy. E, Nie uznaje e, współdzielenia się tą władzą i e, każdego, kto w jakikolwiek sposób zagraża jego jedynowładztwu, stara się zniszczyć albo podporządkować sobie co najmniej. Widzimy to w obecnych przepychankach, które dzieją się w obozie rządzącym. E, I tego typu mentalność taką plemienno-sekciarską wszczepia swoim działaczom i swoim strukturom, więc ciężko się dziwić, że takie jest potem postrzeganie.
A nie było żadnych pozytywnych komentarzy ze strony tego obozu rządowego pod waszym adresem, kiedy na przykład zdarzyło się tak, że poparliście jakąś ustawę czy projekt PiSu?
Na poziomie komentarzy rządzących to nie, ale powiem szczerze, że w Sejmie bardzo często się zdarza, że pojedynczy posłowie czy politycy PiSu podchodzą i po cichu mówią: masz rację, tak, dobrze powiedziałeś, to ja no, musiałem tak zagłosować, ale ma, masz rację. Więc poczucie tego, że często robimy rzeczy słuszne, a oni robią niesłuszne, istnieje wśród wielu polityków i posłów e, PiSu. No niemniej jednak ten system jest tak skonstruowany przez Jarosława Kaczyńskiego, że no tak jak w ostatnią środę, w, znaczy w poprzednią środę w, w Sejmie, w sali kolumnowej, kiedy no było jedno wielkie terroryzowanie w sprawie ustawy rolniczej e, całego swojego klubu. Tam dialogu po prostu nie ma i ucierania stanowisk, które my promujemy w Konfederacji. Tam jest po prostu działalność według kaprysu prezesa.
A jak jest z drugiej strony, z wyborcami na przykład Prawa i Sprawiedliwości, którzy przecież często brali udział w marszach niepodległości organizowanych przez Ruch Narodowy i czy oni na przykład doceniają to, że jesteście opozycją merytoryczną, że potraficie zabrać głos ym, nawet popierający powiedzmy pewne ustawy, jeśli one są słuszne dla Polski?
Ja powiem tak, byłem nawet wczoraj na spotkaniu na wschodnim Mazowszu, był na tym spotkaniu kilku radnych PiSu i nawet burmistrz przyszedł na to spotkanie z PiSu. A, i po tym spotkaniu burmistrz mi podziękował. Chociaż trzy czwarte spotkania poświęciłem krytyce polityki obozu rządzącego, to podziękował mi za styl, za formę, za to, że to rzeczywiście była krytyka merytoryczna i że e, jakby, że nie robiłem w tego tak tępy i niemerytoryczny sposób, jak robi to P S L, e, Platforma czy S L, czy Lewica zwłaszcza. Więc, e, więc myślę, że wiele osób na zapleczu rządzących to dostrzega i wiele osób tam trzeźwo patrzy na rzeczywistość i coraz częściej zgrzyta zębami.
A jak w tej chwili wygląda tworzenie struktur Konfederacji w kraju? Czy na przykład w województwie łódzkim można już się zapisywać do klubów Konfederacji?
Można się zapisywać, należy się zapisywać. Klub, na którego dzisiaj jesteśmy pewnej inauguracji, e, liczy już pięćdziesiąt parę osób, a jest nie w Łodzi, a w Zduńskiej Woli. Także e, myślę, że warto, te struktury rosną i bardzo dobrze rokują.
To korzystając z okazji, że rozmawiam z jednym z liderów Ruchu Narodowego, czyli tego narodowego skrzydła Konfederacji, tak z ciekawości jeszcze zapytam, czy W ramach tych klubów Konfederacji nie ma takiej trochę rywalizacji wewnętrznej między wolnością a narodowcami, bo tutaj na przykład w województwie łódzkim zdecydowanie to skrzydło wolnościowe jest bardziej aktywne. Co zamierzacie z tym zrobić? Czy właśnie są jakieś podejmowane działania, żeby trochę ten monopol wolności odebrać w Łodzi, czy patrzycie po prostu na formację jako monolit?
Nie mam takiego poczucia, żeby skrzydło narodowe również w województwie łódzkim nie było aktywne, natomiast jeśli nawet jest gdzieś konkurencja, to my jako Centrala Konfederacji musimy zadbać o tego, żeby ona odbywała się na zdrowych zasadach. A w konkurencji na to, kto będzie lepszy, kto będzie nie podkładał świnie jeden drugiemu, jak to wygląda bardzo często w partiach systemowych, tylko na to, kto więcej zrobi akcji, kto bardziej e, lepszą robotę społeczną, polityczną zrobi, to niech ta konkurencja będzie, niech ta konkurencja trwa.
Czyli nie usłyszę od Roberta Winnickiego, że zapisujcie się do klubów Konfederacji, ale najlepiej tych narodowych.
Zapisujcie się do tych klubów, które dobrze działają. I myślę, że będą to w większości kluby narodowe, <laughs> tak.